Scenka jest taka, że tu wisi dupka, a tam jest główka. I to nie jest ten sam kot tak wygięty. Tylko to są dwa kociska, dwa. O, proszę bardzo. Czy pójdziecie tam do nas, do Ewy pójdziecie? Chodźcie, ja was wezmę na kolanka. Zobaczcie, jaka grzeczna jest Selenka. Selenka to jest normalnie taki grzeczniuch, o. Idealny kot. Super kotek. Super kotek, cześć. Kochane, piękne moje. To co, mogę was zabrać? Spróbujemy, tak? Zabieram. O, zobaczcie. I Ewa ją może dotykać. No jest normalnie, tylko widzę, że strasznie coś jest nieostro. O co tu chodzi? Hmm. Kochany koteczek, kochany. Teraz już jest lepiej. No i zobaczcie, Ewa ją głaszcze, także jest naprawdę olbrzymi, olbrzymi postęp. Olbrzymi. Jest Kiciunia. Zobaczcie, jaki to jest postęp, naprawdę. Ja jestem dumna z Kiciuni. Jeszcze jak zacznie mruczeć, to już będzie coś niesamowitego. Dwie osoby, jedna obca całkowicie, a Delicja po prostu uczennica na szóstkę.
Z plusem.
Z plusem. Pani magister już właściwie. Już po studiach, tak? Studiach z oswajania. Grzeczna Kiciunia, śliczna, kochana, dobra, piękna. No ja jestem bardzo, bardzo, bardzo zbudowana taką koteczką. Skruszałaś, tak? Ty się nasiedzisz tu, bidulko. No jeszcze będą trochę siedzieć.
No wiem.
I oby się wszystko udało. Oby się wszystko udało, wszystkie plany. Ale kto mógł przypuszczać, że tak to wszystko wyjdzie? Pierwsze kotki w tym roku. Chociaż pierwszy znalazł dom w tym roku Kamel.
Kamel? To jest kot.
Ale jaki piękny dom znalazł. Jaki?
Ale jaki on jest duży, ten kot.
On jest o wiele wielki, on jest grubas, on przecież
pięć kilo, albo pół roku.
prawie sześć kilo, tak?
Hmm.
To z tego co pamiętam.
Jeszcze dogoni Karola.
I taki cudowny kotek, i takich ludzi trafił. I tu bliziutko, takich cudownych ludzi trafił.
No bidok się też wysiedział.
A wysiedział się w takich warunkach, a teraz jest taki szczęśliwy.
No. To, to, to mu życie uratowałaś, jemu na pewno.
A Miraj widziałaś jak cudownie? Na Z M, na Z W D był post. Jak już się mizia?
Nie widziałam, chyba muszę od, odświeżyć.
No coś niesamowitego.
Ale mi dzisiaj nie pokazało postów, nie pokazało mi postów o Karolkach. Chociaż wiem, że Aśka wrzuciła i go sama puściłam, ale już go nie widzę. No, Facebook. Tak działa.
Ale jestem taka normalnie z tą Miraj podbudowana, już mizia się, już głaskanie, już wszystko. A będę miała jej dzieci, wiesz, jak wrócę w lutym, bo jadę na narty. Jak wrócę, to będę miała jej dzieci. Trójkę. Od Oli. Dzikusy, oczywiście. Mają już pół roku.
No nie wiem, tak dzikusy.
No, wiesz jak to z tymi dzikusami.
Wiem.
Niektóre są. Też już jak tak długo siedzą u kogoś, to też już potem są bardziej skłonne do współpracy. A one się nasiedziały.
Co, Kitusia? Jak wszystkie. Nie bój się.
No zobaczcie, no niesamowite rzeczy.
No proszę, nie bój się.
No zobaczcie. No pięknie, naprawdę pięknie.
Mm, koteczek, malutki koteczek. Troszkę cię muszę przytrzymać do tej lekcji miziania. Tak, masz fajne futerko.
Widzicie? Po prostu jestem naprawdę zbudowana. Jeżeli tak jest, to znaczy, że kotka już jest absolutnie gotowa na nowy dom i w normalnym domu to już by była u ludzi na kolankach z własnej woli. Ale jeszcze musi poczekać trochę. Kochana jest.
Jakie ma futerko.
Jest kochana. Dobra, słuchajcie, wezmę drugą, spróbuję. Zobaczymy, czy się uda wziąć siostrzyczkę obok na kolanka. A taka jest.
I ciocia robi czeka ja chcę.
Chodźcie, dzisiaj jest sesja kolankowa, wybita taka, wiecie, specjalna, jakby to powiedzieć. O, patrzcie.
Czy na cztery ręce.
<laughs> Zobacz.
Na dwa koty i cztery ręce.
Uważaj, trzymaj.
Wiem, wiem, trzymam, trzymam.
Zobaczcie, i Felicja jest grzeczna, i Felunia jest grzeczna.
Nie, czekaj.
I jakie to są fajne kotki. Niesłychanie. <laughs> Jak mi się przyda taka pomoc, że tutaj robimy sesje głaskaniowe zbiorcze. Od razu. Niech ktoś powie, że te sesje nie działają moje. Przecież one Tak działają, że w ciągu, wiesz, no, tygodnia jest już kot inny.
No kot się, kot się uczy dotyku, nie?
Ciu, kochanie, ciu.
Ta jest fajna też.
To jest fajne, zobacz, jakie ona ma fajny dzióbek.
Piękna jest.
No fajne.
Ona tak jakby większa od siostry.
Troszeczkę, ale troszeczkę, bo ta, słuchaj, dwa trzysta, chyba ta dwa i pół takie. Ja już myślę, że już więcej, ale...
Wygląda ciut więcej.
<laughs> Ale takie drobniutkie. I pani doktor mówiła, że rzadko jej się zdarza ostatnio, żeby takie kastracje robić takim koteczkom, co nie mają tłuszczu pełno na brzuchu, nie? <laughs> A one nie miały. A spróbuj ją też pogłaskać jedną ręką. Zobaczmy, czy... Wiecie, to jedną tamtą przytrzymaj, a tą drugą. Ja zobaczę, czy ona na ciebie reaguje.
A dokąd to? A sesja nieskończona.
<laughs>
A przykro mi. Wrócę, to mnie moje z domu wyrzucą.
No. A nie spodziewałam się, wiesz, że do obcej osoby przyjdą.
<laughs>
A ty, cwaniaku, niech idzie już. Ty nie, niech idzie, a ty już taka jesteś mądra, wszystko rozumiesz?
Mogę teraz tą przejąć, zobaczymy.
Nie, najpierw ją tu pogłaskaj, zobacz, jak ona reaguje na twoją rękę.
Nie mogę, bo to tam, tą bym tak wyczochrała.
Wyczochraj, wyczochraj.
Wyczochrałabym. Cudna jest. Może bym tak cię ucałowała, wiesz?
No.
Ale w tyłek nie całuję kotów, nawet moich. Choć Szczerbatek bardzo lubi <laughs> nadstawiać tyłek do całowania. Wyjątkowo.
Ona ma takie dwie kreseczki tutaj ładne. O. Tak, tutaj taki tutaj.
A jak cię nie będę trzymać, to pójdziesz sobie, czy zostaniesz ze mną?
Pójdzie. Chyba pójdzie. No i jak tam, kochanie?
Nie będę cię trzymać. Nie będę cię trzymać. Jak chcesz, to możesz iść.
I jak tam?
Wiesz? No. Jak chcesz, to możesz iść.
O, jaki ładny brzuszek. Ale wiecie, że trochę się tłuszczyku już pokazało na brzuszku.
U tej chyba tak.
No, już się chyba pokazało.
Proszę. Jak chcesz iść.
Zobacz, ktoś cię inny głaszcze i żyjesz? Popatrz, ona lubi tutaj, wiesz, między, na klacie lubi. O, mruczy. <laughs> No nie, no jestem naprawdę, słuchajcie, zbudowana. Uważam, że osiągnęliśmy bardzo, bardzo dużo w dziedzinie oswajania. Ale to były takie kotki od początku mm, rokujące, wiesz, nie takie dzikusy skaczące, bo ta mała Selena, no to ona potrafiła dać czadu. I jak na przykład ją musiałam złapać do czegoś, no to potrafiła tu po wszystkim nieźle przelecieć.
Co?
Co ta ciotka nosem robi takie jakieś odgłosy, powiedz.
Cześć. Nie wolno oddychać.
Nie
Kitula! Co jak na mnie patrzysz? Nie zjadłam cię.
<laughs> No, ale Selenka też już przekonała się, że i tak ją złapie, bo wiesz, ganiała, ganiała. I teraz siedzi tam potulnie w tej chmurce. No i bardzo dobrze, ja ją nie biorę, bo ona jednak przeżywa. No bardzo, jesteś super, dziewczynko. Jesteś super. Bardzo super dziewczyna. No dobra, papa robimy wszystkim.
Nie bój się.
Pa, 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 tak? Koteczek idzie. O, ale to nie idzie, tylko się na drugi boczek. O, jeszcze ten boczek niewymiziany, tak?
A ty piękna jesteś.
No ona jest piękna z tym brązowym noskiem.
Cudownie jest. Obydwie są cudowne, ale ona jest...
Kochana. I są takie, że jeszcze dwa, dwa chyba kocurki czarne w tym miocie, więc taki naprawdę zróżnicowany, nie?
Nie zrobię ci krzywdy. Czarny.
No. I jeden,
Ona ma taki ten.
jeden mały.
Pyszczek długi.
Jeden mały, drugi duży.
Nie bój się.
No i ten mały, no to ja nie wiem, czy on jest zdrowy, jak on jest mniejszy o połowę, wiesz.